Lecimy. Dzień dobry, witam serdecznie, siemanko, Michał z tej strony Money Makes Money. Zrobimy sobie dzisiaj airdrop info, no bo znowu się tego tutaj nazbierało nam, ale to w sumie dobrze, bo przynajmniej mamy potwierdzenie, że robimy coś dobrze. I ze względu właśnie na to dzisiaj sobie kilka rzeczy również odbierzemy przy tym wspaniałym poniedziałku. Także nie przeciągając, zapraszam na intro! Z rana wam wrzuciłem ten testnet od Shelley Protocol, tylko nie skumałem, że mam już te testowe Ethereum po stronie Arbitrum i tutaj trzeba zrobić taki bridge. Ja tego bridge'u nie zrobiłem, bo już miałem te tokeny testowe po drugiej stronie po prostu. I teraz tak, żeby to zrobić, to trzeba zrobić tak. Z layera 1 przerzucamy na layer 2, przerzucamy sobie trochę Ethereum, 0,5, dajemy tutaj deposit, move to Arbitrum, potwierdzamy na naszym MetaMasku. Tu musimy jeszcze zmienić sieć. No i teraz tutaj potwierdzamy. Pamiętajcie, żeby zostawić sobie trochę tego Ethereum po tej drugiej stronie, na wypadek wszelki. Jak już to zrobicie, to wtedy macie Ethereum po tej drugiej stronie i możecie odebrać sobie te tokeny testowe. Pojawiło się to? Nie, jeszcze nie. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Po prostu ja już tych tokenów testowych mam tyle wszędzie, że nie skumałem, że trzeba je przebrydżować, bo ja już tam swoje po prostu miałem. O, <laughs> dobra, lecimy dalej. Jeśli w sumie to ten airdrop to ja nawet nie wiem, za co on jest, chyba za staking Juno albo coś takiego. Jeśli wejdziecie sobie na Frontier Osmosis, wyszukacie sobie L1, to tu jest taki Genesis L1. To nie jest jakiś wartościowy airdrop, bo to jest jakiś projekt badawczy, także ten token nie ma żadnej wartości. I jak tutaj sobie weźmiecie depozyt, to się okaże, że tutaj macie trochę tych tokenów. 11 w sumie. Każdy powinien dostać 11. I wtedy jak dajecie tutaj depo, no to Keplr wam doda tą nową sieć, Genesis. I później jeszcze te tokeny można sobie tu wrzucić na staking. Jednak no ten staking, tak jak mówiłem, nie będzie mieć tu żadnej wartości, więc wchodzimy sobie na Ping Puba.
Na PingPubie tutaj musimy zrobić nowe konto. Tutaj bierzemy Accounts. Ja akurat już tu konto mam. O. Dajecie tutaj Connect Wallet i Keplera, Next, Next, Next i wtedy wam doda to konto. Więc wchodzimy sobie tutaj, Genesis, Staking. Wybieramy jakiegoś walidatora i możemy mu tu dać na przykład 6 tych tokenów. Unbonding tutaj trwa 21 dni, tak jak większość tokenów na kosmosie. Więc jeśli chcielibyście sobie odstejkować te tokeny, no to pamiętajcie, że będziecie musieli czekać 3 tygodnie. Nie wiem, czy oni nadadzą jakąś wartość temu tokenowi. Tutaj jest ich strona. Możecie sobie przeczytać, co to konkretnie jest za projekt. Oni po prostu będą używać blockchaina do zapisu swoich danych, więc raczej wartości żadnej tutaj nie będzie, ale jak chcecie, to możecie sobie sprawdzić, a my lecimy dalej. Astroport. Jeśli są tu jacyś lunatycy, którzy używali Astroport, no to mam dla Was dobre wieści, bo będzie nam przysługiwał airdrop. To znaczy Astroport będzie dalej funkcjonował na Luna Classic, jak i na Luna 2.0. Po prostu był wzięty snapshot i te wszystkie tokeny, które mieliśmy na starej Lunie, również odzyskamy na nowej Lunie. To znaczy, że będziemy mieć teraz 2 razy tyle tokenów, tylko żeby jeszcze wartość tych tokenów się zgadzała, to by było super. No i tutaj mamy Google Docs, gdzie możemy sobie otworzyć i sprawdzić, czy się kwalifikujemy na ten airdrop. Tutaj jest przed depegiem, tutaj jest po depegu i tutaj jest finalna wartość naszych tokenów. Także musicie sobie tutaj wyszukać swojego adresu i wtedy będziecie wiedzieć, czy się kwalifikujecie na airdrop od Astroport. Lecimy dalej. Omnisea. Omnisea to jest marketplace NFT, którego robiliśmy niedawno testnet i okazuje się, że zostaniemy wynagrodzeni za ten testnet. Tutaj jest film o testnecie. Teraz oczywiście jak go zrobicie, no to już się nie zakwalifikujecie, ale tutaj jest strona. Wchodzimy sobie tutaj, ściągamy sobie ten plik, to jest plik z Excela i również należy wyszukać, czy zakwalifikowaliście się na ten airdrop. Więc Omnisea jak najbardziej spoko, wydaje mi się, że to jest bardzo przyszłościowy projekt, szczególnie dlatego, że możemy transferować swoje NFT-ki z jednej sieci na drugą. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, testnet był również bardzo elegancki. Dobra. A tymczasem Orbital Apes, również bardzo fajny projekt. Będą mieć oni airdrop, który będzie dystrybuowany już od jutra.
Jednak trzeba się tutaj podłączyć swoim portfelem, bo airdrop jest za staking Evmosa. No i wszyscy, którzy stakują Evmosa u walidatora Orbital Apes, będą się kwalifikować na ten airdrop OAV. Jednak claimować ten airdrop będzie można tylko przez MetaMask. I teraz uwaga, uwaga, co zrobić z naszymi Evmosami, które mamy na Keplrze? No właśnie, tutaj trzeba się połączyć z tą stroną, więc tutaj się łączycie waszym MetaMaskiem. Możecie sobie sprawdzić, ile tych tokenów wam się należy, ale jeśli połączycie się waszym Keplrem, to nie będziecie mogli claimować tego airdropa, więc należy tutaj wpisać adres MetaMask, którym będziecie claimować po prostu te tokeny, które wam się należą na Keplr. Więc ja tu wklejam swój portfel airdropowy, link MetaMask, podpisuję teraz tą transakcję moim Keplrem. Widzę, że została podpisana. Elegancko. Processing your request. Dobra, i teraz już ostatnią opcją na dzisiaj będzie WYND, którego Wam już pokazywałem dzisiaj. Na szczęście jest ten dzień, w którym możemy sobie odebrać trochę tych Windów. Ja tutaj na tym adresie mam akurat 411 tokenów. Dajemy Claim Now. Tutaj nam od razu doda ten token do naszego Keplera. Daję Submit. Teraz Approve. Powinien on wlecieć na Juno Network. Dobra, mamy to sklejmowane. Teraz sprawdźmy na naszym portfelu. Tak jest, tokeny są już na portfelu. Na razie nie da się jeszcze nic z nimi zrobić. Tu możemy sobie otworzyć dokumentację do tego airdropa. I komu się w sumie należy ten airdrop? Tutaj wiadomo, że będzie vesting. Ten vesting jest dość długi w ogóle, bo będzie on trwał rok czasu. Więc airdrop był dla stakerów Juno, Regen, Osmosis, jak i również LP providerów Luna UST, Luna Atom, Luna Osmo i Osmo UST. Ci od LP to jest akurat druga runda, więc jeśli dawaliście płynność, ten airdrop powinien się pojawić trochę później. Sam token WYND jest to governance token, czyli będzie on nam pozwalał brać udział w różnych głosowaniach po to, byśmy mieli realny wpływ na rozwój tego projektu. Póki co żaden staking jeszcze nie jest możliwy, ale gdzieś tutaj widziałem, tutaj jest ich roadmap, więc launch będą mieli w czerwcu.
I później mają tutaj mieć jakiś auto compounder. Więc możliwe, że będziemy mogli wrzucić sobie ten token jeszcze do pracy, żeby na nas pracował. Jeszcze tutaj jest jedna akcja, Zerion. Nie wiem, czy znacie, powinniście znać. To jest taka aplikacja do skanowania po prostu waszych portfeli. No i wydali oni swój własny wallet, gdzie można sobie wymintować właśnie takiego NFT-ka. Nie musicie tu otwierać nowego portfela, możecie po prostu zaimportować ten portfel, który macie na MetaMasku, bo będzie wam tu potrzebne jakieś Ethereum do zapłaty za minting tego NFT-ka. Wrzuciłem wam wczoraj shorta, jednak nie wiem, czemu wam się nie spodobał ten short z tą informacją, bo tam było prawie 20 łapek w dół, także nie wiem, o co wam chodzi. Chciałem wam to pokazać wczoraj, bo zwykle w niedzielę są po prostu niższe fee i ja sobie wymintowałem go za tam 5 dolarów. W ogóle floor price, czyli ta podłoga cenowa tego NFT-ka to jest 3 dolary. Ale to nie chodzi o to, żeby go sprzedawać, bo ten NFT będzie po prostu absorbował wasze transakcje. Nie wiem, w jaki sposób ma być to zrobione, ale każda transakcja będzie dodawać jakieś konkretne atrybuty do wyglądu tego NFT-ka. Więc mój wygląda na razie tak. I później po każdej transakcji powinno tutaj się pojawiać jakieś, nie wiem, jakieś listki, czy jakaś nowa fryzura i tak dalej. I może takiego NFT-ka, który już będzie takim super bossem, będzie można sprzedać, nie wiem. No ale ja sobie wymintowałem i tyle. Takie info krótkie. Bęk. Dobra, no i to tyle. Pamiętajcie, żeby podłączyć swój portfel tutaj pod te małpy. Małpy będą do sprzedania 9 czerwca. Jest głosowanie na Twitterze, o której konkretnie godzinie. Taka małpa będzie kosztować 65 Evmosów. Ja przynajmniej chciałbym jedną sobie zakupić, bo myślę, że to jest bardzo fajny projekt. Tylko żeby nie było, że to jest jakaś porada inwestycyjna, bo to wcale nie jest. Po prostu mi się podoba, to sobie kupię, nie? A czy na tym zarobimy, czy nie, to się jeszcze okaże. Także życzę Wam wszystkim powodzenia, mam nadzieję, że było to przydatne wideo. Zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki, yo!